Ile Illa machlad 38 Jesteś żonaty? Kręci mnie twoja inteligencja, wiesz? Kocham kobietę. Komini sun sprech. Wie, ty mam pokój z stres. Komini a captive late. I'm a captive. Komini sun sprech. Czego chce współczesna kobieta? Większość tych facetów nie ma nawet zielonego pojęcia, jak zaspokoić kobietę. Sypiasz regularnie z żoną? Yy, nie rozumiem tego pytania, co to znaczy regularnie. <grymne> <grymne> nie twierdzę, że mam to kręcić. Jest silniejsza niż, niż kiedykolwiek to sobie w moim koszyk mają o wiele większą wartość handlową niż kokuty. Używam tych ptasich metafor, żeby podkreślić, czy są, że tak powiem, dojrzałe do takiej propozycji. Nasturbujesz się? Jakie następne pytanie? Faceci to świny. Masz rację.